A powiedz mi w głównej mierze, do kogo skierowane są te kursy?
Tak naprawdę do wszystkich. Moimi klientami są zarówno osoby, które nie miały nigdy z tym do czynienia, ale chciałyby odmienić swoje życie, przebranżowić się, zmienić środowisko. Kolejną dozą klientów, które oczywiście także z chęcią zapraszam, są architekci. Bardzo często architekci chcą poszerzać zakres swoich umiejętności oraz oczywiście zakres usług w swojej pracowni. Jest to bardzo przyszłościowe. No oczywiście oprócz osób niezwiązanych z projektowaniem zapraszam także studentów architektury wnętrz. Myślę, że na rynku jest to problemem, że student ASP, kończąc architekturę wnętrz, nie ma żadnej wiedzy wykonawczej ani praktycznej. Ciężko jest mu znaleźć staż czy pracę z takimi umiejętnościami. Po kursie na pewno będzie wiedział więcej.
Czyli można powiedzieć, że Szkoła Praktyków będzie przeznaczona dla osób zarówno bez doświadczenia, jak i z doświadczeniem.
Tak, oczywiście, dlatego mamy różne poziomy kursów. Jesteśmy otwarci zarówno na osoby od zera, ale jak i także osoby, które już pracują, albo takie, które skończyły jakiś kurs, ale boją się podjąć pracę. Tak naprawdę wachlarz możliwości jest bardzo szeroki.